No i witam. Nowe miejsce. Wilkowyje Tychy. Takie tereny mniej więcej. Teoretycznie o tym miejscu troszkę się naczytałem, troszkę się działo, a co wyjdzie, to zobaczymy, bo to jest trudno określić. Wiadomo, ja nie mam parcia na szukanie fantów większych lub mniejszych, bo jest to nieoczekiwalne. Ale co znajdziemy, to wam pokażę. To lecimy. A tu jeszcze na szybko terenik. Dzięcioła gdzieś tam w tle słychać. O, i drzewo z inicjałami. Dobra, to lecimy i widzimy się przy pierwszym dołku. I taka dziureczka. Tam mówiłem zaraz obok. I pierwsza dziura i co to mamy? Drucik. Nic, lecimy dalej. I następny sygnał. Albo kapsel, albo jakieś aluminium. Zobaczymy. Szału na pewno nie będzie. A patrzcie sobie, jednak coś tu było. Jakaś malutka moneteczka. Taka oto, zaraz oczyszczę i wam pokażę. No i troszkę wymęczyłem, ale musicie za słowo trzymać. Jest to jeden grosz międzywojnie. Nie widać za bardzo, ale jest. No nic, drugi dołek i monetka. To się może zapowiadać ciekawie. Lecimy. I co? I standard.
Polmos to nie jest, ale woda jest. Jeszcze mi śnieg zaczyna padać. Ale my się zimy nie boimy, to lecimy. W drodze ławeczka, jakaś kapliczka, a z drugiej strony też. O, ja tu. Więc może się tu coś działo, no. Kapliczki bez... Od tak sobie nie powstają. Więc zobaczymy tamten teren. Może coś się znajdzie. No to lecimy. Kolejny dołek. I takie cudo. Eh, współczesne na sto procent. Bo co by to innego miało być? Jak nie współczesne. Ale fanciki są. To do przodu. No i tu mamy, patrzcie, udało mi się diggerem podebrać. O, petarda. Prawie petarda. Co my to mamy? Złotóweczka. Międzywojnie. Taki teren. Zaraz ją oczyszczę i pokażę. No i po wyczyszczeniu tak. Aż się zdziwicie, jaki stan. Szkoda, że to nie srebro, bo to nikiel, bo wiadomo, ale patrzcie. Taki stan, a już wam pokazuję przód. A tu przód macie po wyczyszczeniu. Cudo. Zaraz tu poszukam dalej, czy coś nie bije, ale okej. No to super fan na dziś jest. Mam tylko przez piętnaście lat chodzenia trzy sztuki takie. A to jest chyba najlepszy stan, jaki znalazłem. Opa. To lecimy dalej. Dołeczek. Taki teren. A taki fan. Nasi tu byli. I słoneczko wychodzi. No i w standardzie. Bo bez tego by nie było wypadu. dwa tysiące trzynasty. Lecimy dalej. I kolejny fant. Zaczepiasty. Mankiet jakiś. Ale współczesny raczej. Wyczyszczę zaraz, już wam lepiej pokażę. No i tak po wyczyszczeniu mniej więcej. No, prostą ostrością jest, no.
Dobra, lecimy dalej. Tu dosłownie w takim dołku u góry. Co to za monetka? Wyczyszczę ją, zaraz powiem. A mamy Bolesława Prusa prawdopodobnie P R L. A tu taki dołek i portfel.
No. Jakiś współczesny chyba. No, chociaż bilet miesięczny.
Nie, to bardziej P R L, widzisz, bo jakiś bon.
Aha. Bon to jest?
Nie wiem, nie, kalendarz. sześćdziesiąty ósmy. zero szósty czerwiec sześćdziesiąty ósmy, widzisz? O, ale chyba bardziej z kradzieży.
No. Mi się tak wydaje.
O, bo tu też widzę, destrukcyjnie to wygląda.
Hm. No, chyba opędzlowane.
No, ale jeszcze tu coś było, wiesz, tu sygnał.
Może resztka grosika.
Sprawdzimy. No, a tu jeszcze był dwa medaliki. Dwudziestolecie P R L. Portfelik. Tu. Więc mega fant jest. Przynajmniej. Lecimy dalej. I obrączka. A tam chłopcy chodzą, bo dołączyli do mnie. Który to mamy rok? Już wam mówię. dziewięćdziesiąty trzeci. Obrączka, wiesz?
A to ciul, srebro.
Mhm. Polskie takie.
No, co to jest?
Jest srebro.
Ale jest.
A to chyba z wina było, nie?
Pols polskie, polskie spirytusowe.
No, aha, no z tych małych butelek takich.
Ja.
O, pokoż blisko. <laughs> No.
Zabytek, no panie.
I tu w takim dołeczku taka zapinka. Sprężynki nie ma, ale widzę, że jest to sreberko. Nie wiem, czy mi się nie uda mi się puncy wam pokazać, ale jest tu na boku. Trochę widać. No, to sreberko, portfelik, więc zapowiada się ciekawie.
I taki dołeczek, pogoda wyszła. I mamy pięć groszy. Lecimy dalej. No.
Nie, no ja wiem, ja też bym to kopał, nie?
Okosz, to cię nagromy <laughs> ostatni dołek i moneta.
Dobra, poczekaj.
Coś tam?
Komisyjnie.
Czekaj, dam ci tą szopę.
No to pewnie jakiś P R L będzie, bo już tak widać,
No.
No.
że to tak...
Ranty, nie? Takie.
Nagrywasz?
No i ostatni dołek, nie?
No. Albo współczesna złotówa.
O kurde. Ale jest moneta, nie?
No.
Widzę, że tak ze żartu, że masakra.
No. P R L takie najczęściej żarty.
No jest P R L-ek, ale jest.
No.
No ale masz, na zejściu.
Tak.
No i na dziś, i na dziś by było tyle. Taki szybki wypadzik. Niestety już muszę wracać, bo już mi dzwonią. Ale fanty zacne. Zapinka, te dwie monetki. Tak, to reszta kapsel. Hasie szkło i wylecą, jak to mówią. Podjechałem na takie miejsce przy okazji zobaczyć, czy coś się dzieje, a tak zobaczymy. To do następnego. Wszystkim.